Witam w następnym odcinku z Catnapa.
My name is Elliot Ludwig. When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of?
Nie wiem, dzisiaj przejdziemy, tak jak obiecałem, Sweet Home Sweet.
I asked around once. Money, I never have enough.
A może nawet uda się szkołę.
Understanding, I can never get any.
Ale to zobaczymy.
Faith, the common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see some little truth in each, but I think each was also missing
Tak. Wiem, że przed chwilą wyszedł part 1, ale nie lubię czekać.
something simple.
I muszę po prostu, no.
You see, not one of them could muster a smile.
I przywitajcie Wiktora. Siema. Siema.
A smile is hope. A smile is love.
Tak, przyszedł akurat dzisiaj na odcinek, wcale go nie było na tamtym.
A smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Wcale. Zaraz będziemy w Playhouse.
To be the spark that ignites all their hopes and dreams.
Na ostatnim odcinku weszliśmy.
For it is only through hopes and dreams that we may create a better world.
Chcesz? Ona nie jest Playhouse. Po prostu jest.
One where our children need not be afraid.
Chcesz?
One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile. They deserve to love.
Odcinek nie będzie trwał 5 minut, jak ostatni.
And they deserve a safe home. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
Zrobiłem wtedy speedruna. Powtarzam, wcale nie było tego Wiktora w tamtym odcinku.
Playcare, our very own on-site orphanage.
Wcale.
But it's not only that. It's a school, a playhouse, a place to belong.
Bardzo dziękuję temu typowi, który był na live'ie do końca.
Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
No.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
Pamiętajcie, że... No nie, w sumie nie możecie pamiętać, ale pozdrawiam wszystkie komentarze.
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
Jeśli ktoś by... Byłoby mi bardzo miło, gdyby ktoś napisał o pozdrowienia.
For what gives life its meaning if not a smile?
Wychodzimy. Idziemy tam na dół.
It's me again, Ollie. Cool place, right?
Idziemy tutaj.
The kids used to live here. Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Idziemy tu. Bierzemy klucz.
Take the stairs that go under it. There's a really cool room. So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
Tak jak mówiłem, robię też poradniki z tego Poppy Playtime. W jednym odcinku robię jak przechodzę, w jednym odcinku robię poradniki.
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
Idziecie sobie teraz tutaj. Tu, tu. Cały czas prosto. Okej. Gdy wam się to załaduje.
Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil Playcare system.
Idziecie sobie tu. Tu. Tu, gdzie mam teraz kamerkę.
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Bierzecie tą baterię.
It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go left instead.
Ja tak lubię sobie ją podrzucić, bo lubię tak szybko.
That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it.
Macie tą, bierzecie, klikacie dwójkę albo scrolla. Idziecie tu.
I'll call you once it's done.
Następnie idziecie tutaj. Oj, mam przeczucie, że ten odcinek może trwać 20 minut, bo no trochę się przechodzi Home Sweet Home, a mamy już 4 minuty normalnie tutaj, więc no może być trochę długo. No. Widzicie sobie teraz to przysuwacie. Musicie po prostu przelecieć tu. Tak. Jeśli przelecicie, idziecie tu na górę. Tak. Włączacie to. To wam się teraz włączy. I teraz najlepiej sobie od razu ustawić. Tak. Bierzecie sobie to. Tu i tu. Tak. Trzymacie, bierzecie sobie łapkę numer 2. I tak jeszcze się otworzy. Najlepiej, ja się tu zawsze tak odpycham. Jak wam się nudzi, możecie sobie tu poodbijać. Albo poćwiczyć. Tak. Ten tutaj gaz da się tu. Na 97. No właśnie. No power offline. Teraz w tym czasie wychodzicie sobie z tego. Wyjdziecie. No, sorry. W stronę poszłam. Tak. Idziecie sobie tu.
Tu idziecie. Tu będziecie mieli klucz. Idziecie tu. Tam macie taki domek. Tam właśnie kamerką mam. Tam. Idziecie. Właśnie tu. Idziecie sobie tu. Tu będziecie mieli czerwony dym. Otwieracie sobie te drzwi, macie czerwony dym. Nie macie łapek, to znaczy, że jesteście pod halucynacjami. No. Tak. Czekajcie chwilkę, widzowie. Dobra, wróciłem. No. Idziemy teraz tutaj. Tutaj idziemy. Tak. Jeśli będziecie tutaj, musicie teraz wejść bardziej tu. Tak, musicie wejść bardziej tutaj.
Tragic news this morning, as of 9:45 a.m., local authorities report that the body of a young boy has been found.
Was tu będzie ten. Nie bójcie się go. On wam nic nie zrobi. No tak więc, no. Tak wyszło.
Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery.
Nikt wam tu nic nie zrobi.
This is what they had to say.
Jedyne Huggy. Ale Huggy Wuggy, to musicie w niego wejść. No. Tutaj nic nie ma. Nie szukajcie nigdzie telefonu, bo ten telefon jest tu. W tych otwartych drzwiach, tu. Na kolejnym. Idziecie sobie tu. Bierzecie ten telefon.
You need to run!
I tu będzie catnap. <laughs> Nie bójcie się go. On wam i tak nic nie może zrobić.
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe his
Idziemy sobie teraz tu. Tu mamy pazurki. Idź sobie teraz najlepiej tu. I tam zobaczycie chyba catnapa pierwszy raz, tak całego. Chyba. Tak mi się wydaje. Nie. Tam idziecie i tam będzie catnap. No, tu puka, ale tego się nie bójcie. Tu jest Kutnup. Macie tu Kutnupa. Podchodzicie do niego. On ucieka i jakimś magicznym cudem wcale nie weszedł w ziemię. Uciekł. No. Teraz tu musicie iść. I po tej stronie zawsze jest prosek. Po tej właśnie.
Chyba za trzecim razem to już jest proste. No. Idziecie tam, bo to jest podmucha. Tam się i tak nie da wejść. Idziecie sobie tutaj. I tu gdzieś będziecie mieli catnapa. Tak samo wam znowu nic nie może zrobić. No, tu macie tego catnapa. No. A tam idzie sobie. Nie musicie go bać, się bać. Musicie iść tam. Tam będziemy musieli skręcić. Jak skręcimy, to tam będą takie drzwi. Widzicie? Tam są takie drzwi. Tu macie takie latarko. No, latarkę, taką lampę. Nie wiem, jak to nazwać. Tak, to wam się otworzy w pewnym momencie. Dobra. Bierzecie tą kasetę. Teraz tu wsadzacie tą kasetę. Macie tu Huggy'ego.
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
Tak.
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own.
Tu też macie Huggy'ego. No, tak wyszło, że tu macie wszędzie Huggy'ego. Wcale to nie jest jakiś znak, że zaraz wyjdzie Huggy z telewizora.
Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content.
Wcale. No, jeśli chcecie więcej odcinków, to po prostu klikajcie łapkę w górę, subskrypcję i piszcie komentarze, żeby wybić się.
Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see.
Hashtag dzisiejszego odcinka to będzie...
Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen.
A może specjalny gość? Bo mamy specjalnego gościa na odcinku.
And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you.
Odcinek będzie dłuższy, bo tutaj mamy dużo więcej do zrobienia. Home Sweet Home mamy przejść. Trzeba jeszcze Nie, dzisiaj tylko Home Sweet Home przejdziemy. To będzie jakoś 20 minuta, tak jakoś.
Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome.
Nie wiem, może dłużej, bo robię też poradnik. Normalnie to przechodzę tak 5-10 minut. 5-10 minut.
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left, a world that's theirs now.
Tak. Tu macie tego Huggy'ego, on się zmienił. O, już nie mogę ruszać kamerką. Ten Huggy wyjdzie z telewizora.
Welcome home.
No, jak będzie Welcome Home, to on wyjdzie.
No, w niego musicie sobie wejść. On wam da jumpscare'a, ale właśnie tak ma być. Bo to was wyłączy z halucynacji. Tak. Jeśli wyłączy was z halucynacji, będziecie mieli tutaj, wszyscy mówią, że jedną z najtrudniejszych misji. Ale nie. To jest bardzo proste. Otwieracie sobie te drzwi. Bierzecie sobie tą maskę. Tak. Macie tą maskę. Puszczacie autko. Puszczacie autko. Musicie sobie wejść tu. Na górę. Tu możecie je ściągnąć, bo tu i tak nie ma dymu. Tak. Nie idziecie tam do tych drzwi. To jest tylko podpucha. Nie zaraz. Tak. Dobrze. Idziecie sobie tu. Tu. Następnie tu. Tu jesteście. Macie to. Teraz nie idziecie tam. To jest tylko... No, oni chcą, żebyście tam poszli. Ale my nie idziemy. My się nie damy. Idźcie sobie tu. Tu macie drzwi. Znaczy nie drzwi. Macie tu coś otwartego. Bierzecie tą baterię. To nie jest wcale trudne. Tak. Mamy tą baterię tu. Idziemy. Dalej. Tu. Tu nic nie macie. Tak, więc nic nie musicie klikać. Tak, minąć. Idziecie tą stroną. Nie, nie tą, bo tam jest dalej. Tą. Tak. I teraz wyciągacie zieloną łapkę. Nie mogę trafić. Dobra. Macie? Klikacie. Idziecie tu. Teraz. Tak, macie kolejne. Teraz wam się tu otworzy. No. I tu macie tego misia wielkiego. Tak, bierzemy od niego bateryjkę, bo on ma z tyłu baterię. Jeśli go obejdziecie, będziecie mieli tą baterię. Idziecie sobie teraz tutaj.
Tak. No. Bierzecie sobie jeszcze raz tego. Teraz tu się jest catnap, ale puszczacie to autko. Puszczacie to autko. Robię poradnik, więc no też się to trochę zajmuje i gadam oczywiście z wami, najlepszymi widzami. Tu był catnap. Możecie sobie zatrzymać. Nie. Pewno też będę. Nie wiem, może nawet kiedyś uda się zrobić tak, że będę mógł organizować z wami spotkania. Przyjdzie tam na przykład z 1000 osób, byłoby naprawdę fajnie i super. Jakby udało się zorganizować spotkanie takie. No i piszcie też w komentarzach, czy chcecie więcej Wiktora, bo on może być nawet drugim współpracownikiem tego kanału. No ale to już jest wasz wybór, czy chcecie więcej go, czy chcecie po prostu filmiki sami, gdzie jestem tylko ja. Na pewno też kiedyś będę robił challenge. Znaczy no, challenge będę robił. Challenge będę robił wtedy, gdy przyjdzie mi kamera do nagrywania. Klikacie sobie tutaj E i robicie tak. Teraz robicie tak, to trzymacie, dodajecie. Tak. No, macie. Tam macie takie coś. No. Macie windę. Ale nie wchodzicie do niej, jak jest najbliżej, bo ona później nie wskakujecie w ogóle, nie wchodzicie obok niej, no bo ona później zjedzie. Znaczy wjedzie do góry. No. Idźcie sobie tu. Okej. Tutaj zatrzymamy nasz filmik, bo skończyliśmy właściwie z Home Sweet Home. Dobra, bye, widzimy się w następnych odcinkach.